12 sierpnia 2018 roku odbył się w Pelplinie ogólnopolski wyścig kolarski CYKLO PELPLIN. Zobaczmy, co działo się tego dnia na trasie wyścigu.
Myślę, że będzie wspaniały wyścig, sportowa rywalizacja. Także pogoda bardzo ładna, troszeczkę wieje wiaterek, no to takie ranty kolarskie doda to wszystko smaczku. Także myślę, że wyścig będzie ciekawy i rywalizacja do ostatniego metra.
Jest to w pewnym sensie powrót kolarstwa do Pelplina. Wiem, że w latach 60. Było tutaj otwarcie sezonu kolarskiego na Pomorzu. Mamy nawet uczestnika tamtego wyścigu, który będzie dzisiaj starterem honorowym. Jest to mieszkaniec Pelplina, pan Jerzy Hejna. Około 450 uczestników zapisało się na start w dwóch dystansach, czyli na 92 km i na 46. Mam nadzieję, że wygra najlepszy i że nie będzie żadnych kraks. Chciałem w tym miejscu też podziękować wszystkim zaangażowanym w tą imprezę, bo to bardzo duże przedsięwzięcie logistyczne i mam nadzieję, że zakończy się ono tak fajnie, jak na to się zapowiada w tej chwili.
Piękna, wspaniała impreza po raz pierwszy na terenie miasta i innych ościennych gmin. Dwie trasy, duża i krótka, 46 km, 92 km, 450 uczestników. Wielki sukces organizacyjny, wielkie święto sportu, kolarstwa. Chciałbym z tego miejsca pogratulować wszystkim organizatorom, przede wszystkim Pelplińskiemu Centrum Sportu z dyrektorem Jarkiem Kowalczykiem na czele, jak również wszystkim pozostałym organizatorom i uczestnikom za miłą, fajną zabawę. Mam nadzieję, że pierwszy, ale nie ostatni raz na terenie naszej gminy odbędzie się tak fantastyczna impreza.
Zwycięzca Łukasz Janic. To jest ten, który dzisiaj zwycięża. 1241 Nikodem Grzędkowicz dzisiaj wiele razy wymieniany z nazwiska. Co on musiał tam zrobić na tych ostatnich metrach, że uciekł tym wielkim gwiazdom pomorskich wyścigów? Nikodem Grzędkowicz, Arek Petka, Piotrek Polus, Andrzej Kaiser. W takiej kolejności bohaterowie dzisiejszego wyścigu na dystansie 92 km kończyli rywalizację w cyklo Pelplin.